Witam Państwa. Moim dzisiejszym gościem jest pan Zygmunt Fryczek, dyrektor Małopolskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli. Powtórzmy. Witam Państwa. Moim gościem jest pan Zygmunt Fryczek, dyrektor Małopolskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam bardzo, bardzo serdecznie.
Kieruje pan ośrodkiem w Nowym Sączu. Ta instytucja marszałkowska wspiera nauczycieli, wspiera dyrektorów, pomaga im się doskonalić, ma też wpływ na instytucje oświatowe. Proszę powiedzieć, jak pandemia wpłynęła na organizację pracy i całe funkcjonowanie?
Tak, no pandemia pokrzyżowała nam pewne plany, pewien scenariusz działań, ale tak już z pewnej perspektywy powiem, że dosyć szybko poukładaliśmy się na nowo. Ja bym podzielił to na dwie części. Pierwsza część poświęcona była kwestią dostosowania się do tej nowej technologii. Co prawda z tym większego problemu nie mieliśmy, ponieważ nauczyciele, konsultanci pracowali już dużo wcześniej, przez wiele lat i są obeznani w tej nowej technologii, w różnych platformach edukacyjnych, także to nie stanowiło dla nich żadnego problemu. Niemniej jednak ta strona wizualizacyjna, przejście jednak z tej bariery kontaktu bezpośredniego na kontakt zdalny, no powodował takie pewne obawy i nad tym musieliśmy troszeczkę popracować. Druga część to już była modyfikacja pełna naszej pracy, oferty szkoleniowej i z tym też sprawnie się uporaliśmy. Były prowadzone zajęcia zarówno w formie stacjonarnej, hybrydowej, jak i zdalnej. Powiem też, że nasz ośrodek w Nowym Sączu, jak niewiele instytucji, cały czas pracowaliśmy stacjonarnie. Oczywiście przemiennie były stosowane formy, bo nie było takiej możliwości, żeby wszystkie formy zrealizować stacjonarnie w warunkach pełnego bezpieczeństwa, ale większość była realizowana stacjonarnie, pozostałe hybrydowo i zdalnie. Tutaj ta modyfikacja dotyczyła głównie zainteresowania. To zainteresowanie dedykowaliśmy do państwa dyrektorów, bo mieliśmy pełną świadomość, że dyrektor musi się przygotować do tych działań. Był czas tworzenia różnych procedur, z tym były różne sugestywności wynikające także i z prawa oświatowego, ale i z potrzeb organizacyjnych. I drugi panel, bardzo szeroki, obszarowy, pedagogiczny, był dedykowany pod bieżące potrzeby nauczycieli różnych typów szkół, poczynając od szkoły podstawowej po szkoły ponadpodstawowe, jak również pozostałe placówki oświatowe.
Ja też wspomnę, że pozwoliłam sobie zajrzeć i przeanalizować stronę MCDN i zauważyłam, że właśnie pomimo tej pandemii, tej trochę nieco trudniejszej sytuacji, udało Wam się tam wprowadzić bardzo bogatą ofertę. Na co Pan postawił? Na jakie rozwiązania?
Tak, nasza oferta rzeczywiście jest bogata. Też była prawie że w 100% wykorzystywana w pewnych obszarach przez nauczycieli. Postawiliśmy na realizację form bezpłatnych. Były one dedykowane do nauczycieli przedmiotowców. Przede wszystkim skupialiśmy się na sieciach współpracy. Tych zostało zrealizowanych bardzo, bardzo dużo. Udział i odbiór ze strony pedagogów był doskonały. To nas też tak podbudowało w tym działaniu. Później oczywiście daleko idąc była zweryfikowana oferta, ta, która była przygotowana pod potrzeby normalne, a to była sytuacja nienormalna, więc pewne formy musiały być usunięte z tej oferty, a na to miejsce pojawiły się nowe. W związku z tym zabudowaliśmy tą pustkę ofertami specjalnymi. Te oferty specjalne były i tematyczne, i czysto problemowe. Ja osobiście postawiłem w Nowym Sączu na tworzenie konferencji, na organizowanie konferencji. Te konferencje były organizowane w formie hybrydowej. Dotyczyły różnych kwestii tematycznych. Zrealizowaliśmy jakość kształcenia branżowego, mówiliśmy o patriotyzmie, mówiliśmy o wartościach kompetencyjnych, o niepełnosprawności. I tutaj też chciałem bardzo serdecznie podziękować, korzystając z tej okazji, panu prezesowi Regionalnej Telewizji Gorlickiej za to, że był uprzejmy udostępnić na swojej stronie konferencję, która poświęcona była kwestią niepełnosprawności. Na tej konferencji mi bardzo zależało i dlatego też z tego miejsca chcę bardzo, bardzo serdecznie podziękować panu prezesowi za to. Myślę, że jest jeszcze okazja, można zerknąć, jak ten scenariusz był realizowany, a więc problemówka, rozwiązywanie bieżących spraw, konsultacje, uzupełnianie tej wiedzy, tym bardziej, że przyszło nam również pracować z nauczycielami, doradcami metodycznymi, więc tutaj ta współpraca musiała być połączona nie tylko w wymiarze takim dyrekcyjnym, ale i w wymiarze wzajemnej współpracy, to jest pomiędzy nauczycielem konsultantem a nauczycielem doradcą metodycznym, żeby on mógł pójść w teren i przekazywać tą wiedzę, która jest istotna, ważna i aktualnie na bieżąco musi być skonsumowana.
Czyli założenia udało się jak najbardziej zrealizować.
Tak, pomysły są kolejne. Ja należę do takich ludzi troszkę niespokojnych, więc pomysłów mam sporo. Myślę, że ruszymy z tymi pomysłami z nowym rokiem od września. Zapraszam Państwa na stronę Małopolskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli, ośrodek w Nowym Sączu.
Zapraszamy.
A teraz troszeczkę może zmieńmy kierunek, bo ma Pan spore doświadczenie w kierowaniu i zarządzaniu zasobami ludzkimi. I tutaj chciałam odnieść się do takich cech idealnego dyrektora <laughs> współcześnie. Czym powinien się kierować i jak tym dyrektorem być?
Pani redaktor, trudne pytanie. Powiem, że to też pani redaktor mnie troszkę tym pytaniem, że tak powiem, obnażyła. No ja jestem dyrektorem już 37 lat. Co prawda nie w jednej instytucji, w kilku, ale mam to doświadczenie bogate. Gdybym miał wskazać, co jest istotne i ważne, oczywiście tego jest bardzo dużo i nie da się tak w kilku zdaniach całościowo zawrzeć i przekazać. Pominę tutaj taką formę dyscypliny naukowej jak organizacja i jakość pracy, bo ona właściwie pokazuje i wskazuje, co jest istotne i ważne w pracy tego dyrektora. Ja powiem tak, dla mnie najważniejsza jest uczciwość, otwartość, konsekwencja w działaniu, taki upór dążenia do celu. No i jak się spotykam, ponieważ mam tą wielką przyjemność szkolić państwa dyrektorów, odbyłem tych spotkań zarówno warsztatowych, jak i seminaryjnych dosyć, dosyć dużo. Zawsze mówię o tym dyrektorom z doświadczeniem, żeby się systematycznie odkurzali. Co niektórzy są obrażeni, ale to nie o to chodzi. My nie możemy się przyzwyczajać do pewnych uwarunkowań, bo nie jesteśmy wtedy innowacyjni, otwarci, postępowi i tak dalej. Musimy weryfikować, musimy się konfigurować. To jest istotne i ważne. Dla mnie takim bakcylem tworzenia nowej, dobrej rzeczywistości w sprawnym działaniu jest Otto von Bismarck. Ten niezwykły żelazny kanclerz z kart historii, pamiętamy go doskonale, doskonały strateg, doskonały, konsekwencyjny człowiek, niezwykle taki poukładany, ale on miał jedną bardzo ważną cechę, którą przejawiał i która się sprawdza w 100% w działaniu dyrektorskim, a mianowicie nigdy nie upokarzał drugiej strony, bo wiedział, że czasem może się nadarzyć taka okazja, że trzeba będzie jeszcze powrócić do tej rozmowy lub nawiązać kontakt z tą osobą. Jeżeli ta osoba jest może nie do końca załatwiona, ale usatysfakcjonowana, to ja mam zawsze nadzieję, że mogę mieć współwiernictwo i wsparcie tej osoby. Drugą taką osobą, też prosta z kart historii, ten mały człowieczek, który osiągnął tak wiele, bo Napoleon Bonaparte, on nam pokazał, że to zarządzanie jest pewną formą strategii mocno skomplikowanej, a więc trzeba być dobrym obserwatorem. On pokazał, kiedy trzeba być lwem, a kiedy lisem. Myślę, że to są takie wskazówki do tego, żeby w tym okresie po pandemii, gdzie dyrektor musi się zmienić, musi być zwizualizowany, musi być otwarty, musi być refleksyjny, no taki on musi być. To taka moja skromna recepta.
Czyli z jednej strony musi być rozwój, a z drugiej też stawiamy na te ponadczasowe rozwiązania.
Dokładnie. Dokładnie. No, trzeba być człowiekiem. Pracujemy w zespole, pracujemy, jesteśmy decydentami. Po drugiej stronie jest to ta wartość bardzo istotna, ważna, drugi człowiek, więc no, ten dialog musi być właściwy, musi być odpowiednio poukładany, ale i też koncepcyjnie prowadzony.
W swojej karierze zawodowej wiele lat spędził Pan też jako nauczyciel i dyrektor szkoły zawodowej.
Tak.
I w odniesieniu do tego <laughs> chciałabym Pana prosić o opinię na temat kolejnej reformy szkolnictwa zawodowego.
Zamierzchłe.
Jak Pan to ocenia?
Tak, więc jestem jak najbardziej za tak. Bardzo dobrze się stało, że przystąpiliśmy do reform, do zmiany modyfikacyjnej i organizacyjnej szkolnictwa zawodowego. To zostało no, popsute w latach 90. To się zemściło. Jest ostatni dzwonek ku temu, żeby wejść w ten nowy nurt. Kształcenie branżowe jest przyszłością. To jest połączenie, gdzie decydentem nie jest szkoła zawodowa czy nauczyciel teoretycznej czy praktycznej nauki zawodu. Decydentem jest właśnie pracodawca, jest właśnie ten rynek pracy. Więc tutaj ta kompatybilność we wspólnym działaniu 50 na 50, bo co to jest to kształcenie branżowe? To kształcenie branżowe nie jest jakimś takim tworem nowości. Jest to pewna modyfikacja tej reformy, to jest połączenie pewnych dobrych cech chociażby z kształcenia dualnego, więc bardzo dobrze się to stało, jest to strzał w dziesiątkę, wchodzimy w to, powiem więcej, tutaj poprzez właśnie tą modyfikację Małopolskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli, ośrodek w Nowym Sączu, ja dostałem takie specjalne zadanie, żeby zająć się właśnie jakością kształcenia branżowego, doradztwa zawodowego i tak dalej. To realizuję, to jest moja pasja też. To też pokazuje, że w terenie mamy doskonałych fachowców. Myślę, że te osoby, które wymienię, w tym momencie nie będą mi miały za złe, ale są to tacy dyrektorzy, o których warto powiedzieć i warto czerpać wiedzę od tych dyrektorów. To jest pani dyrektor Renata Stępień z Zespołu Szkół Technicznych w Gorlicach. Jest doskonała. Zaprosiłem ją na zrealizowaną już konferencję branżową. Odzew był naprawdę fascynujący. Szykujemy się do nowej konferencji. Już dzisiaj zapraszam Państwa na kolejną odsłonę. Będzie to nowy rok szkolny, będzie to październik, 19 października. Będzie wielkie odsłonięcie z udziałem między innymi również Zespołu Szkół Technicznych, ale nie tylko w powiecie gorlickim. Dobra jest pani dyrektor. Również Zespół Szkół Zawodowych w Bobowej. Jest tam młody, bardzo prężny, ciekawy w rozwiązaniach pan dyrektor Wojciech Szafraniec. Szkoła, która miała wiele dylematów i problemów. Nie wiem, jak to robi, ale robi to bardzo skutecznie. Jakoś potrafi wchłonąć, wejść w środowisko lokalne, wyciąga te Najistotniejsze kwestie, które później wykorzystuje, przenosi na realia praktyczne. No i to jest właśnie to pokłosie tej trafności w dobrym przygotowaniu do kształcenia branżowego. Wiadomo, wchodzimy w nurt pierwszego stopnia, następnie będzie drugi i tak dalej, ale ten nowy rok szkolny już jest takim wejściem pełnym, tytularnym, zgodnym z literą prawa, no i już trzeba będzie konkretnie działać.
Czyli na szczęście mamy odpowiednich specjalistów w regionie i możemy liczyć na pozytywne efekty tej reformy.
Jak najbardziej. Zresztą tych specjalistów też mamy w powiecie nowosądeckim, w powiecie limanowskim. Ja mówię o tych szkołach i o tych placówkach, o tych dyrektorach, którzy się u nas doskonalą, szkolą, konsultują i tak dalej. Więc o te szkoły, o te placówki ja jestem zupełnie spokojny.
Tym pozytywnym akcentem zakończymy. Ja Panu bardzo dziękuję za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Do widzenia.